Czy szukasz nowej pielęgnacji jamy ustnej dla swojego psa bez chemikaliów i skutków ubocznych? Mam dla Ciebie rozwiązanie. QCHEFS jest w 100% naturalne i zapobiega namnażaniu się bakterii. QCHEFS nie tylko zwalcza nieświeży oddech i kamień nazębny, ale także wspiera cały układ odpornościowy. Zdrowa pielęgnacja jamy ustnej była dla mnie ważna od samego początku, dlatego Lotti dostaje QCHEFS od czasu, gdy była szczeniakiem. Nawet jej weterynarz zawsze chwali jej białe zęby. Podczas treningu często używamy Sizzles. Są idealne dla małych psów. Ponieważ mają mało kalorii, są idealne do szukania na matach. Dental Flakes można wymieszać z serkiem twarogowym i rozłożyć na lickimacie. Zdrowa i zabawna przekąska. Przed snem używam intensywnego przepisu organicznego oleju kokosowego i Dental Flakes w proporcji 1 do 1. Organiczny olej kokosowy jest topiony, a następnie wlewany do formy i posypywany Dental Flakes. Po stwardnieniu w lodówce łatwo można je przechowywać i podawać psu. W ten sposób płatki i kwas laurynowy z oleju kokosowego działają w jamie ustnej przez całą noc. QCHEFS jest zaufanym towarzyszem od lat i będzie nadal wspierać Lotti, aby prowadziła zdrowe życie psa.